Ostatnio rozmawialiśmy o wskaźnikach fundamentalnych, konkretnie o wskaźnikach wartości rynkowej. No i tutaj ktoś mógłby się zastanowić, czy te wskaźniki, jeżeli są dobre albo są złe w naszej ocenie, czy one są takim odpowiednim filtrem, które, który mógłby nam powiedzieć, czy to jest dobra inwestycja, potencjalnie dobra inwestycja, czy potencjalnie inwestycja, którą trzeba ominąć. No i dzisiaj chcieliśmy Wam zaprezentować kilka przykładów i może też trochę dywagacji na ten temat, czy warto, czy nie warto i czy w ogóle warto patrzeć na te wskaźniki i do nich się ograniczać.
Dokładnie, czyli tak naprawdę z ilu wskaźników analizy fundamentalnej powinniśmy korzystać, żeby stwierdzić, że ta gama wskaźników to jest już papierek lakmusowy, a nie papierek lamusowy w przypadku chociażby naszych wyników. Żeby tutaj nie zrobić jakiegoś, nie wiem, strzału w kolano, bo naprawdę można nadziać się na niejedną minę, interpretując fundamentalne wskaźniki. Chociaż też, Darek, jak mówisz, że nie wiesz, nie wiem, inwestujesz dlatego, że wskaźnik cena do zysku jest niski, a inwestujesz, bo wybity został poziom, no to jednak ta cena do zysku brzmi zdecydowanie poważniej.
A, no to prawda. Ale też powiedziałeś o potencjalnych zagrożeniach, ale skupiając się wyłącznie na prostej, a wręcz powiedziałbym takiej prostackiej analizie wskaźników, możemy ominąć wiele bardzo ciekawych okazji.
Do...
I mamy, powiedzmy, że przenieśmy się w czasie o te prawie dziesięć lat wstecz. Mamy wrzesień dwa tysiące dziesiątego roku. Jest taka spółka na warszawskiej giełdzie, nazywa się C D Projekt. I ta spółka wówczas miała kapitalizację niecałych dwustu dwudziestu pięciu milionów złotych. Stało się to, no ta kapitalizacja mocno wzrosła, bo stało się to niedługo po podwyższeniu em, kapitału zakładowego przez emisję nowych akcji i to dużą emisję, bo tam było z dwudziestu paru milionów akcji, niecałych chyba dwudziestu czterech, aż do siedemdziesięciu milionów e, akcji e, C D Projektu. W tej chwili notabene jest dziewięćdziesiąt sześć milionów akcji, więc potem była jeszcze jedna emisja. Natomiast przez to kapitalizacja dość mocno wzrosła. No i przez to też troszeczkę zawirowań było w, we wskaźnikach. No i wskaźnik cena do zysku C D Projektu we wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku wynosił tysiąc dwieście siedemnaście, czyli wskaźnik, który wybija skalę i mówi: uciekaj z tej spółki, bo jest niesamowicie przewartościowana i to jest jakaś bańka, która niedługo w ogóle przestanie istnieć.
Mhm.
Bo przypominam, wrzesień dwa tysiące dziesiąty, C W K wówczas, czyli cena do wartości księgowej, to było niecałe cztery, czyli wbrew pozorom nie aż tak źle, ale jeśli chodzi o kurs, wtedy wynosił on trzy złote dwadzieścia groszy.
Mhm.
No i gdyby ktoś na forum zapytał, czy biorąc pod uwagę mm, sytuację obecną C D Projektu warto wchodzić, czy to jest perspektywiczna spółka, i ktoś by zapytał, a jaki jest C Z? No i ktoś pisze, no ponad tysiąc dwieście. No to komentarze byłyby zapewne, uciekaj, gdzie pieprz rośnie.
I tu jest właśnie ciekawa sytuacja, jak kształtują się trendy w postaci zmiany kursu akcji, a tym, jak kształtują się wskaźniki fundamentalne. I tutaj kilka ciekawych rzeczy możemy wyciągnąć. Po pierwsze, jak odbywa się wycena spółki na giełdzie? Z jednej strony mamy fakty, fakty, które uwzględnione są w analizie fundamentalnej, bo analizujemy przeszłość. I tutaj rzeczywiście mamy obraz tego, jak to do tej pory wyglądało. I sytuacja byłaby banalnie prosta, gdyby na tym ta wycena się kończyła. Ale to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie część tego, w jaki sposób odbywa się kształtowanie kursu cen akcji, bo zdecydowanie większe znaczenie ma to, jak daną spółkę odbierają inwestorzy. I tutaj dyskontowane są oczekiwania i emocje, które dla mnie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent to jest właśnie ten element. Element tego, jak wyglądają, jak wygląda nastawienie inwestorów co do danej spółki. Teraz jak popatrzymy chociaż przez, chociażby przez pryzmat C D Projektu, czy C D Projektu, bo jesteśmy w Polsce w końcu, no to z jednej strony mamy bardzo wysoki wskaźnik cena do zysku, który ewidentnie pokazuje, że oczekiwania inwestorów co do przyszłych zysków są bardzo, bardzo optymistyczne, ale to nie oznacza, że spółka nie jest w stanie tego dowieść, bo jeżeli ona dowozi wyniki, nastawienie się zmienia na jeszcze bardziej optymistyczne i ten cykl w taki oto sposób trwa i może się okazać, że przez cały ten okres cena do zysku kształtuje się na bardzo wysokich poziomach, podobnie zresztą cena do wartości księgowej, chociaż w przypadku spółek technologicznych wskaźnik C W K jednak bywa, bywa niski, ale to nie są absolutnie sygnały do tego, żeby omijać daną spółkę szerokim łukiem, bo jest przewartościowana, bo jest już wykupiona. I w analizie technicznej jest podobnie. To, że cena jest wysoko, to, że jest drogo, nie oznacza, że drożej być nie może. Podobnie, gdy jest tanio, nie oznacza, że taniej być nie może, chociaż tutaj cena oczywiście spaść może maksymalnie do zera, chociaż w niektórych przypadkach nawet i bywają ceny ujemne.
Oj, zdarzało się, zdarzało i całkiem niedawno.
Ale to są ekstremalne sytuacje.
Ale musimy zauważyć też jeszcze jedną rzecz, jeżeli są duże, jeżeli optymizm inwestorów w stosunku do danego waloru jest bardzo wysoki, jeżeli są duże oczekiwania, to naprawdę bardzo łatwo te oczekiwania zawieść. I zdarzyć się może, że jeżeli na przykład, już, jeżeli już bazujemy na takim najbardziej oczywistym przykładzie, czyli C D Projektu, może okazać się, że wyniki sprzedażowe Cyberpunka dwa zero siedem siedem, czy też oceny, recenzje, no i ogólnie wszystko to, co wokół tej gry będzie się toczyło w najbliższych miesiącach po jej premierze, nie pójdzie tak, jak byśmy to sobie oczekiwali, czyli dwa razy lepiej niż w Wiedźminie, bo mniej więcej tak to wygląda teraz co do wyceny.
Oczywiście. Temat pewnie podejmiemy, bo to jest naprawdę dość bardzo ciekawy temat, jeżeli chodzi o to, ile, ile tak naprawdę e, sprzedanych sztuk e, Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem jest już zdyskontowanych w aktualnej wycenie.
Tak, natomiast chodzi o to, że odwrócenie trendu w przypadku takiego, takich, takiej dominacji entuzjazmu jest naprawdę szybkie i bardzo prawdopodobne, jeżeli coś pójdzie nie tak. Trzeba to zawsze mieć z tyłu głowy, nawet gdy mówimy o bardzo dużych spółkach, bo to nie jest tyle tak, że tylko spółeczki z New Connect potrafią spadać o kilkadziesiąt procent na przykład w ciągu mm, kilkunastu godzin, mm, bo coś poszło nie tak. Mieliśmy takie przykłady wielokrotnie, chociażby nawet spółkami, ze spółkami gamingowymi ostatnio, chociażby spółka Jujube, nie wiem, czy tak się to czyta, która wyszła ze swoją grą koronawirusową, którą, którą ściągnęło, pobrało, za którą zapłaciło kilkaset maksymalnie osób, a można to
Mhm. A w dniu premiery trzydzieści, tak? Takie były pierwsze dane?
w, nie, w dniu, w dniu premiery największa liczba osób grających jednocześnie to były trzydzieści cztery <laughs> osoby i jak się domyślasz, no w późniejszych dniach już nie udało się tego szczytu przebić, a gra jest tak, nazwijmy to, nakierowana na dany okres, dany czas, że trudno liczyć na to, żeby ktoś za dwa trzy lata wrócił do tej gry i nagle się nią zainteresował i żeby ona miała jakieś...
To już lepsze było na przykład Pandemia Simulator.
Tak, ale jest taka gra, była taka bardzo popularna gra mobilna na Androida i na iOS, nazywa się chyba Plug, czy coś takiego, zresztą została w Chinach zabroniona.
Chociaż gry z, ten, z taki typowy yy, survival ma się chyba dość dobrze w gamingu, nie? To jest dość popularny nurt, jeżeli chodzi o produkcję gier, że nie chodzi o to, żebyś kogoś zabił, tylko żebyś przetrwał.
Tak, ale tam chyba nie... Znaczy tak, no to zaczęło się tak naprawdę od The War of Mine, czy Is Mine?
Mhm.
Nie pamiętam, zawsze mam problem z tym tytułem, eleven bit. Ale chodzi o to, że akurat ta gra COVID dziewiętnaście Outbreak to była gra strategiczna, ale już nie wchodząc zupełnie...
Wiesz, dlaczego mo- mo- możesz się słabo sprzedawać?
Dlaczego?
No bo wszyscy myślą, że jak jest, wiesz, dopisek dziewiętnaście, no to gra już ma rok.
A.
<laughs>
Tak, ale...
No kto, kto na przykład, jak wiesz, masz dwa tysiące dwudziesty, to jest naturalne, że kupujesz już FIFA dwa tysiące dwudziesty jeden.
No trzeba może zrobić COVID, ale wiesz, jakby zrobili COVID dwadzieścia jeden, to by było dość kontrowersyjne.
<laughs> A nie. To o, o.
Ale do czego ja zmierzałem, bo znowu się zaplątałem.
To mogłoby siąść. Jeżeli chcecie fajny marketing, jesteśmy w stanie się dogadać, kolas.
Kolas czy golas?
<laughs> Musiało być chwilę, chwilę żenady i jedziemy dalej.
Wraz... Chciałem, chciałem tylko zwrócić uwagę na to, że tak jak w zeszłym odcinku powiedziałem, że niski C Z, im niższy C Z, bardzo niski C Z uznawany za okazję do wejścia, gdyż spółka potencjalnie może być niedowartościowana, niski C Z wiąże się z wysokim ryzykiem. Tak samo wysokie C Z wiążą się również z wysokim ryzykiem, bo owszem, e, wchodzimy w spółkę, która jest w trendzie wzrostowym, ale może się okazać, że będziemy wchodzić e, no, na samym szczycie. Tego nigdy nie jesteśmy...
I średnie C Z wiąże się z dużym ryzykiem.
Ale widzisz, bo my nigdy tego nie wiemy, które C Z jest jakie. Tak naprawdę jedyne, co jest pewne w podejmowaniu decyzji inwestycyjnych, to jest niepewność, a tą niepewność trzeba umieć jakoś okiełznać.
No i teraz spróbujmy ją okiełznać. Po pierwsze, już pewnie wiesz z tej naszej wypowiedzi, drogi słuchaczu, że sama cena do zysku czy cena do wartości księgowej to są parametry absolutnie niewystarczające, o czym świadczą chociażby wskaźniki J S W, które, Darek, wyglądają jak?
Dobrze. I droga słuchaczko,
Cena do zysku ile?
no właśnie, gdyby, gdyby ktoś chciał fundamentalnie analizować J S W, to bardzo by się zdziwił, bo w tym momencie, oczywiście nie biorę pod uwagę dzisiejszej korekty, prawie dziewięć procent ze względu na zamknięcie dwóch kopalni należących do J S W. To sobie zostawmy, bo to jest wydarzenie o charakterze, nazwijmy to, incydentalnym. <laughs>
Taki czarny łabędź troszkę.
Eee, nie do końca, można, to było do przewidzenia, biorąc pod uwagę to, że mieli ponad, dwóch tysięcy, ponad dwa tysiące zarażonych osób. Ale wracając, C Z dla J S W w tym momencie to jest sto siedemdziesiąt sześć. Sugeruje, że spółka jest w trendzie wzrostowym, a wcale nie jest, bo dopiero
I że, i że inwestorzy mają bardzo entuzjastyczne podejście do, do spółki.
entuzjastyczne podejście. Ale ostatnio entuzjazm zagościł w J S W przez ostatni miesiąc ponad pięćdziesiąt procent odrobienia spadków, tam nawet poniżej trzynastu za akcję. Natomiast dla sektora, dla sektora wydobywczego C Z to jest niecałe dwanaście, bo pamiętajcie o tym, że wskaźniki fundamentalne, jeżeli chcemy już sobie zawęzić, nie porównujemy na przykład C D Projekt z J S W pod względem C Z, mhm. bardziej porównujemy sektorowo. To jest super istotne.
Oczywiście.
Ale cena do wartości kapitałowej, co jest super ciekawe, w przypadku J S W teraz to jest...
Wartości księgowej.
A co powiedziałem?
Kapitałowej.
Jezu, księgowej. Cena do, co to by było wartość kapitałowa? Chyba kapitalizacja.
No.
Cena do wartości księgowej yy, to jest zero przecinek trzy. Czyli za trzydzieści groszy kupujemy jedną złotóweczkę majątku J S W, co z drugiej strony sugeruje, że spółka jest skrajnie niedowartościowana, czyli mamy dwa wskaźniki fundamentalne, które się ze sobą gryzą i w ogóle są ze sobą do siebie niewspółmierne. I co teraz? Czy J S W jest dowartości-, niedowartościowane, czy jest całkowicie przewartościowane?
No i teraz, żeby dobrze i dokładnie przeanalizować sytuację J S W, to po pierwsze powinniśmy wykonać dość solidną analizę wskaźników cena do wartości księgowej, ale z perspektywy całej branży w Polsce oraz jaka jest tendencja generalnie na rynku kopalń. I to jest ważna rzecz.
Tak, tak.
I po drugie, powinniśmy, analizując J S W, analizować ceny węgla i jaka jest tendencja, jeżeli chodzi o zmianę cen węgla w Europie, na świecie, no i w Polsce, bo to są takie, takie niby te wskaźniki powinny być ze sobą skorelowane, mówię tutaj o cenach węgla, no ale okazuje się, że w Polsce poprzez działania mocno o charakterze politycznym ta cena węgla w Polsce inaczej się kształtuje niż chociażby cena węgla w Europie.
No właśnie, tylko że z J S W to jest jeszcze tak, że to nie jest taki zwykły węgiel, bo siedemdziesiąt osiem procent wydobycia J S W na, w pierwszym kwartale tego roku to był węgiel koksujący.
Mhm.
J S W jest największym producentem węgla koksującego w tej części Europy, a węgiel kamienny to jest jeden, to nie jest w żadnym wypadku core jej, e, przychodów, przychodów spółki. Natomiast z węglem koksującym problem jest taki, że nawet przed pandemią koronawirusa mm, były już problemy z tym, że te ceny węgla koksującego na rynkach po prostu spadały. Natomiast w ciągu, w ciągu kwartału cena węgla koksującego spadła jeszcze o cztery procent, licząc w dolarze, a licząc po uwzględnieniu ryzyka kursowego, po uwzględnieniu przewalutowania ponad pięć procent dla J S W, więc to również nie jest dobra wiadomość dla spółki. Co więcej, węgiel koksujący jest w trendzie spadkowym od jakiegoś czasu i na razie nie ma jakichś dużych sygnałów na to, żeby w przypad-, w przeciwieństwie do węgla polskiego, którego cena jest, węgla kamiennego polskiego, którego cena jest całkowicie ustabilizowana przez indeks P S C M I jeden i P S C M I dwa, tutaj to już dla miałów i tak dalej, ale nie wchodząc w szczegóły.
Mhm.
Gdy w-, dochodzimy do rynkowej wyceny, no to nie ma czegoś takiego jak w Polsce, że to energetyka sobie sama, a właściwie rząd ustala ceny węgla i to są ceny, które są całkowicie oderwane od realiów światowych.
No i tutaj dochodzimy do kolejnego ryzyka, które w analizie fundamentalnej musimy koniecznie uwzględniać.
Tak, tylko tego nie widać we wskaźnikach. Tych ryzyk w ogóle nie widać. Jeżeli, i to jest kolejny Argument do tego, żeby inwestować zawsze w to, co rozumiemy.
Dokładnie.
Nie próbujmy rozwalać sobie, wiadomo, że dywersyfikować trzeba, ale nie rozwalajmy portfela na trzydzieści różnych branż, z czego żadnej tak naprawdę nie rozumiemy. Nie mamy, nie wiemy, jak ona działa.
Poczekaj, jeżeli chcesz rozwarstwić swój portfel na trzydzieści różnych branż, to pojawiły się już badania, które ewidentnie pokazują, że jeżeli już nie chcesz kupować indeksów giełdowych bądź sprzedawać indeksów giełdowych, to twój portfel powinien się maksymalnie składać z piętnastu spółek, bo już w większa ilość spółek jest praktycznie, większa liczba spółek, dokładnie, przepraszam, jest, jest już skorelowana.
Liczba. A to dlatego, że ilość jest niepoliczalna, a liczba jest policzalna.
Tak jest, tak jest, wybiłeś mnie z rytmu.
Wybiłem cię z rytmu, przepraszam, możemy cofnąć.
Nie musimy cofać, natomiast zmierzałem do tego, że... O czym ja mówiłem?
Myślisz, że ja cię słucham?
No właśnie widzę, że mnie nie słuchasz, wkurzasz się.
Ja, ja tylko mam, ta, ja tylko tak, ja tylko na tym programie ja tylko tak mam, mam tutaj swoje takie kurczowo trzymane poglądy i opinie i tylko czekam, aż je wystrzelę.
Dobra, poczekaj, o czym...
To jest nasza dyskusja właśnie. Nie no, a tak na poważnie, to mówiłeś o tym.
<laughs> To trzeba będzie wyciąć, ale e, o czym ja mówiłem?
Yy, mówiłeś o dywersyfikacji portfela, że maksymalnie piętnaście.
A, okej. I chodzi o to, chodzi o to, że powyżej e, liczby piętnastu spółek, bądź chyba szesnastu, wychodziło już, że to jest tak zbliżona wartość do tego, jak zachowują się szerokie indeksy giełdowe, że nie ma sensu bawić się w budowanie takiego portfela. Co oznacza, że jeżeli chcesz sam budować portfel, to powinien on się składać co najmniej, czy maksymalnie, co najmniej, maksymalnie dziesięciu podmiotów, przynajmniej tak mi osobiście wychodziło z badań i rzeczywiście przerzuciłem mnóstwo, mnóstwo tabel, żeby to miało sens, a nie żeby skupiać się na E T F-ie na indeks. Ja nie mówię, że to jest lepsze niż skupianie się na E T F-ie na indeks giełdowy, bo oczywiście to też ma sens, tylko chodzi o to, że tak jak powiedziałeś, żeby skupiać się, nie wiem, na trzydziestu branżach, to jest po prostu nieefektywne działanie.
Przede wszystkim yy, inwestować w to, co się czuje, no nie?
Szkoda czasu.
Jeżeli, nie, jeżeli nawet nie wiesz, do czego służy węgiel koksujący, no to nie inwestuj w J S W, bo ktoś powiedział, że będzie odbicie.
Nie zgodzę się.
Chyba że chcesz to zastosować naprawdę.
Nie, nie zgodzę się, bo w przypadku tego, tego co powiedziałeś, że
Ale nie dałeś mi dokończyć. Chciałem powiedzieć, że chyba chcesz załapać się na spekulacyjne jakieś odbicie. I na przykład jeśli ktoś kilkanaście dni temu zainwestował w J S W, zainwestował, no kupił akcję J S W, to fajnie, bo zaksięgował Kilkunasto, kilkudziesięcioprocentowy zysk, zależy od tego, kiedy wszedł. I okej. I zamykamy pozycję, jest fajnie, dzięki, zaksięgowałem zysk na J S W, ale nie wchodzę w to jako długoterminową inwestycję.
Ale mnie... To jest jeszcze, odróżnimy element szczęścia, kupowania po niskich cenach od tego, że chcesz sobie zbudować strategię.
Mhm.
Takie rzeczy, jak teraz wspomniałeś, mogą się zdarzać po takich przecenach. Mamy oczywiście falę osób, które na giełdzie zarobiły bardzo mocno i to osoby głównie początkujące, które świeżo co założyły rachunek maklerski i nagle wykazują bardzo ładny plus.
Tak, no jest...
Super. Oby tak dalej, trzymam za to kciuki, żeby tak...
Czekamy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, powtórzenie wyników, bo to jest...
Nie, ja mam nadzieję, że będzie wszystko pozytywnie i, i, i będziemy mieć sytuację, w której te osoby nie stracą. To jest jak gdyby nikomu źle nie życzę. Ale, ale w przypadku teraz tego, jak robić analizę fundamentalną, czyli powiedzieliśmy o tym, żeby zwrócić uwagę, jak kształtuje się cena produktu, który wytwarza dana spółka, skorelowana też z ceną tego produktu na rynkach zagranicznych, analiza sektorowa, analiza dokładnie, analiza następnie danego sektora w kraju i jak wygląda też sektor, ten sam sektor za granicą, bo może się okazać, że jak już kupować kopalnię, to lepiej na Ukrainie niż w Polsce.
Ale nie, no, no w żadnym wypadku. Mhm. Ryzyka dla całego sektora.
Rzuciłem przykład taki totalny, totalny strzał, więc, więc, więc nie, nie, nie kupuj kopal, nie kupuj akcji kopalni w, na Ukrainie.
Nie wypowiem się, bo nie mam wiedzy na ten temat.
Natomiast to jest kolejna rzecz. No i teraz dochodzimy
Oczywiście mamy nadzieję, że nie podejmujecie decyzji inwestycyjnych na podstawie mm, tego, co mówią, tego, co mówią jakieś randomy z YouTube'a.
tego, co Darek mówi. Natomiast idąc dalej, to analiza fundamentalna. Mówiliśmy tylko i wyłącznie do tej pory o dwóch wskaźnikach. C Z, cena do wartości księgowej. I to nie jest absolutnie wystarczające, żeby stwierdzić, że warto kupować dane akcje, bo musimy oprócz tych wskaźników sprawdzić przede wszystkim wskaźniki informujące nas o przepływach pieniężnych.
Między innymi o rentowności. Czy ona w ogóle jest, jak wygląda, z czego się bierze. No i też trzeba wiedzieć po prostu, na czym spółka zarabia. A te wskaźniki o tym w pewnym sensie mówią, ale o wskaźnikach rentowności, które są równie istotne, ale wydaje mi się, że jeszcze mniej rozpowszechnione.
Dokładnie tak. Tak jak na przykład R O S, czyli Return on Sales, zwrot na sprzedaży.
Na przykład R O S, R O E, R O I i tak dalej.
Mhm.
Wszystkie rodzaje marż. I nie mówię tutaj o marszu. To <laughs> nie mogę patrzeć na ciebie, bo już miałem rzucić ten żart, a jak widzę twoją minę, to po prostu się zdegustowałem i powiedziałem, dobra, nie kończę tego żartu.
No i dobrze. <laughs> No ale idźmy, no idźmy, maszerujmy dalej.
Dobrze, no ale porów... maszerujemy dalej. No jeżeli już e, mówimy, chociaż po, po, wspomniałeś o, o rosie, czyli o wskaźniku, który nam bardzo, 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 bardzo prostym, który zestawia nam wysokość przychodów netto spółki do tego, jaki, jaka część tych przychodów, jest jaki, jaka część tych przychodów to już jest zysk, prawda, na czysto.
Mhm.
Czyli to jest, tak jak mówiłem, R O S. No i powiedzmy, że mamy teraz wspomniany C D Projekt, który teraz ma tam trochę ponad sto, ma bardzo podobny C Z do J S W, mimo że są to zupełnie dwie odmienne spółki, nie ma co ich porównywać, ale zróbmy to dla potrzeby eksperymentalnej potrzeby tego oto programu.
No ale właśnie przyczymy sobie, żeby analizować spółki sektorowo.
Tak, ale powiedziałem, że to było eksperymentalnie. Prawda?
No niech ci będzie.
No i żeby porównać potencjał obu tych spółek, no to mm, rentowność, a w zasadzie stosunek przychodów do zysku J S W wynosi siedem przecinek dwadzieścia pięć. Jeszcze jedna uwaga. Bierzemy dane z dwa tysiące dziewiętnastego roku, dlatego żeby nie brać pod uwagę okropnie słabego kwartału J S W i żeby nie brać pod uwagę okropnie dobrego kwartału C D Projektu. Więc dajemy trochę fory J S W i bierzemy troszeczkę gorsze wyniki C D Projektu. Więc w J S W R O S wynosi siedem przecinek dwadzieścia pięć, a w C D Projekcie wynosi trzydzieści trzy i pół procent. Więc to jakby pokazuje różnicę w rentowności yy, tych spółek, abstrahując całkowicie od tego, jak bardzo się od siebie różnią. Ale pamiętajcie, to, że się od siebie różnimy, nie znaczy, że nie możemy dyskutować i znaleźć jakichś wspólnych mianowników.
Też warto, warto także zwracać uwagę, jak spółka jest w stanie, ile spółka jest w stanie zarabiać w ujęciu rocznym na zainwestowanym kapitale. I tutaj w przypadku C D Projektu te dane wyglądają bardzo obiecująco. To jest parametr R O I C, czyli stopa zwrotu z zainwestowanego kapitału, no i wynosi ona powyżej stu trzydziestu procent, co oznacza, że jest to dość solidny poziom, bo chociażby wspomniane i męczone przez nas J S W, mam tutaj te dane, nie, nawet tego parametru nie mamy policzonego, bo tutaj jednak przy kopalniach to inaczej wygląda, no ale zobaczmy inną spółkę giełdową, na przykład eleven bit.
Aj, biedne J S W.
Będę miał takie dane, jak myślisz?
Myślę, że nie.
Mam. I dane w przypadku eleven bit, ten sam parametr, wiesz ile wynosi?
sześćdziesiąt.
czternaście procent.
Uuu, czternaście. No tak, ale eleven bit to...
R O E wynosi dwadzieścia procent, a w przypadku C D Projektu ten parametr wynosi, e, wynosi szesnaście sześćdziesiąt trzy.
Mhm. To jeszcze powiedz, gdzie można takie fajne wskaźniczki znaleźć.
Te wskaźniki akurat biorę bezpośrednio z platformy Xstation, bo te dane są udostępniane za darmo. Jak klikniecie sobie w akcje, które są na tej platformie, no to te dane są wyświetlane, takie jak kapitalizacja, stopa dywidendy, marża zysku netto, cena zysk, cena wartość księgowa, R O I C, R O E, E P S, nawet parametr beta, E V i EBITDA też ten wskaźniczek mamy, czyli wskaźnik wartości przedsiębiorstwa do wartości długu dzielone przez zysk operacyjny powiększony o amortyzację. Ale o tych wskaźnikach będziemy sobie jeszcze mówić, bo, bo my je tylko tak szybko wymieniliśmy, no ale przy analizie fundamentalnej konieczne jest to, żebyśmy ją uzupełniali i coraz bardziej rozbudowywali, no bo technicznie już mam nadzieję, że ogarniacie, no bo mamy cały kurs ponad stulekcyjny.
Tak, o, bo tu... Tak. A czy no, żebyśmy nie, nie pominęli czegoś, to nie jest tak, że nie warto patrzeć też na wykres, bo możemy pewne rzeczy przeoczyć, chociażby e, nie trzeba w ogóle się znać na analizie technicznej, żeby wyłapać to, że spółka na przykład znajduje się w długotrwałym trendzie spadkowym. To nie jest żadna filozofia.
Moim zdaniem po prostu inteligentny inwestor dwudziestego pierwszego wieku, i nie odnoszę się do książki Tradera dwadzieścia jeden, ale do książki Grahama z, z początku, tak, dokładnie, <laughs> to była książka przecież w latach czterdziestych, nie, nie, w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku napisana.
Tylko tam było bez dwudziestego pierwszego wieku. O dziwo.
To jest inwestor, który łączy techniki, nie... Zawsze, naprawdę <laughs> śmieszne jest to, że ktoś mówi na przykład, że nie korzysta z analizy technicznej, bo ona nie działa, a handluje w oparciu tylko i wyłącznie o wykres, bo patrzy tylko i wyłącznie w oparciu o wykres, bo...
Bo ona nie działa. Nigdy się nie dajcie... Nie dajcie się wciągnąć w takie dyskusje, czy coś działa, czy nie działa.
Czemu?
E, bo to nie ma sensu. Jeżeli coś działa dla...
Jak? No ważne jest, żeby dyskutować i pokazywać, tylko żeby pokazywać twarde dane, twarde liczby.
Ale nie, poczekaj. E, nie, nie, ja bym bardziej do czegoś innego zmierzam.
Do czego?
Bo sam dobrze wiesz, że teraz od jakiegoś dłuższego, od dłuższego czasu jest taka bezpodstawna, bez, bezowocna i całkowicie zbędna dyskusja prowadzona przez wiele osób ze środowiska, czy analiza techniczna działa, czy nie działa, czy, czy fundamenty są odpowiednie do tego, żeby na tej podstawie zajmować pozycję i tak dalej, i tak dalej. Co jest bezsensowne, bo jeżeli ktoś na analizie wykresu, na podstawie analizy technicznej jest w stanie osiągać pozytywne stopy zwrotu i dobrze mu z tym, to znaczy, że dla niego działa. Jeżeli ktoś e, gra na fundamentach, też to wszystko zależy od instrumentów i od...
Analiza techniczna i analiza fundamentalna jest, są, to są tak wielowymiarowe podejścia, że niestety, ale w każdej tej dyskusji i wymianie zdań <laughs> wypowiadają się osoby, które nie zrobiły jakichś, nie wiem, porządnych badań statystycznych. Jedyne co to albo się opierają na, nie wiem, wskaźniku M A C D i twierdzą, że nie działa. No też sam podejmując decyzję w oparciu o M A C D, no nie widzę tego, nie? No to i to, tych, tych, tych takich punktów mamy naprawdę mnóstwo, ale mam nadzieję, że na naszym Mam nadzieję, że na naszym kanale znajdziecie, po pierwsze już mamy analizę techniczną, dobudujemy teraz analizę fundamentalną, żeby pokazać Ci po prostu szersze, szersze spojrzenie i też bardziej obiektywne spojrzenie na problem polegający na tym, jak budować swój portfel inwestycyjny.
E, no. Szkoda na to tracić energię po prostu. I tu moglibyśmy wejść w jakieś filozoficzne już aspekty, czy da się obiektywnie spojrzeć na rynek?
Ale, ale nie wchodzimy. Ale nie wchodzimy, bo już dobijamy do końca.
Czy algorytmy są obiektywne? Czy algorytmy są pragmatyczne, czy mają w sobie jakiś esencjalizm? Czy wierzysz w Boga Spinozy, czy może w Boga jedynego?
Kochani, to tyle, jeżeli chodzi o tą, tą lekcję. Jak widzisz, Darkowi już wybiło korki, więc magazyn Inwestor Bessa, kod rabatowy dwadzieścia procent na prenumeratę.
Ale to byłaby bardzo ciekawa, bardzo, bardzo ciekawa dyskusja.
Eee, tak, tak, tak.
O prawdzie w tradingu.
Ja,
O, czym jest, tak jak i w życiu, tak jak i w podejmowaniu decyzji, tak jak i w wszystkich światopoglądowych problemach i egzystencjalnych nie ma jednoznacznej definicji prawdy, tak też i w tradingu. Chyba ciężko byłoby ją odnaleźć.
ja się jeszcze nie pożegnałem z wami. Cześć, trzymajcie się, udanych inwestycji. Słyszymy się w kolejnym nagraniu, a chyba tutaj widzę, że Darek jeszcze chce to wrzuć tą planszę, że tam już od jakiegoś czasu jest takie lanie wody, że lepiej nie słuchać i oszczędzić.
Nie, nie, nie. To, to nie jest lanie wody, to jest bardzo, byłaby to bardzo ciekawa dyskusja, ale myślę, że tylko dla mnie. I to nie byłaby dyskusja, bo no wiem.
Na pewno, no dla mnie tak średnio, nie? Ale zresztą jak widzisz, tak? Mam nadzieję, że widzisz, tak?
Jak widzę. Ja to widzę.
Udanych inwestycji i... Aha! F X mag kropka p l łamane przez webinar. Tam można się zapisywać, bo do kanału do, na YouTubie, który prowadzimy regularnie, zaczynają dochodzić regularne webinary darmowe, więc zachęcam do udziału. F X mag kropka p l łamane przez webinar.
A pierwszy będzie o czym?
Pierwszy będzie o chyba formacji R G R i o, tak, na pewno o formacji R G R i okazjach inwestycyjnych. Nie będzie prowadzony przeze mnie, a poprowadzi ten webinar Marcin Widerski, czyli nasz nowy redaktor i inwestor z kilkunastoletnim doświadczeniem. Będziecie mogli zobaczyć też inne podejście, bo to o to przede wszystkim chodzi, żeby e, zbierać opinie od różnych osób, wyciągać własne wnioski e, i zarabiać pieniążki.
Zbieraj opinie od różnych osób i na tej podstawie buduj swój kręgosłup.
Cześć.
Cześć.